Cześć YouTube, jestem TOSHIKI, jestem z Japonii, mam dwadzieścia siedem lat i mieszkam w, teraz mieszkam w Sadzie, która znajduje się na zachodniej wyspie dawnej Kyushu. Zaczynam się mój YouTube kanał od dzisiaj. Naprawdę jestem Japończykiem, który dorastał w Japonii, ale chyba teraz myślicie, że dlaczego mówię po polsku? Hmm, rozumiem, rozumiem. <laughs> To bardzo dziwne. To bardzo, bardzo rzadko, że e, spotykać z Japończykiem albo Japonką, e, który mówi po polsku jak ja. Polacy mówią i myślą, że język polski jest na, jeden z najtrudniejszych języków. Zgadzam się z tym całkowicie. Szczególnie dla osób posługujących się językiem azjatyckim, ale, ale ja uczę się języka polskiego, bo po prostu bardzo lubię Polskę. Szczególnie bardzo lubię e, ludzi i siatkówki, siatkówkę, e, ale mój język polski to jeszcze za mało. Kiedy próbuję rozmawiać z Polakiem albo Polką, zawsze tak jak dzień dobry. O, dzień dobry. Mówisz po polsku? O, świetnie. A, coś, coś, coś tam, coś, coś tam, coś tam. Coś tam, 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 coś tam. Przepraszam. Can you speak English? To bardzo szkoda i bardzo denerwujące dla mnie. Ale w Japonii niestety nie ma okazji mówić po polsku. Dlatego stwarzam możliwości mówienia po polsku na YouTube, aby poprawić mój język polski. I tak, e, mam jedna, a, mam jedne, mam jedna, jedne, nie, e, mam jedna e, marzenie e, w tym kanale, to e, rozmawiać z polskim siatkarzem, e, który gra w zespole Japonia, Michałem Kubiakiem. Mam nadzieję, że e, może, może w, w tym roku, a oczywiście po zakończeniu tej pandemii. No dobra, na razie dziękuję za oglądanie i do zobaczenia do następnego filmika.